Czysta konferencja. W tym filmie chcemy Tobie zareklamować tą czystą konferencję i powiedzieć Tobie, dlaczego ona jest tak ważna, dlaczego to będzie fajne spotkanie, jakie korzyści przede wszystkim Ty możesz osiągnąć, będąc z nami na żywo albo online.
Zapraszamy siedemnastego września Wrocław na żywo, oczywiście online również. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, a podebatujmy sobie. Chcielibyśmy Was zachęcić i zaprosić na tą konferencję i wyjaśnimy Wam i spróbujemy przedstawić argumenty, dlaczego warto być na tej konferencji.
No to numer jeden uważam dla mnie bardzo bliski temat żywienia niskowęglowodanowego u kobiet w ciąży. Temat bardzo niszowy, temat bardzo ważny. Wiele kobiet, które zaczynają styl niskowęglowodanowy albo keto właśnie po to, żeby zajść w ciążę, zachodzi w ciążę i później niestety są straszone w, i rezygnują, ale i ta konferencja, właśnie prelegent doktor Tomasz Dangel powie Wam, jak to zrobić, żeby przeprowadzić ciążę i później no, okres po ciąży w stylu niskowęglowodanowym. Doktor też napisał książkę, będzie o tym, to będzie super wykład, dla mnie to jest bardzo ważny argument.
No nie można nie wspomnieć, że doktor Robert Cywes przyleci specjalnie z Ameryki, no przyleci na warsztaty, na ten, na czystą konferencję.
Swoim sam- samolotem, tak?
Chyba nie dorobił się z samolotu.
Chyba nie.
W każdym bądź razie będzie mówił o uzależnieniu od węglowodanów. Doktor Robert Cywes to lekarz, który zajmuje się leczeniem otyłości, a jego tematyką jest właśnie leczenie z uzależnienia od węglowodanów. Warto być na tym wykładzie. No takie wykłady nie zdarzają się często, dlatego ta konferencja nazwana jest konferencją międzynarodową. Łączymy to towarzystwo zagraniczne z towarzystwem polskim. Jednoczymy się po to, żeby dawać Wam wiedzę z zakresu stylu życia niskowęglowodanowego.
Będzie też wiedza, bardzo ważna wiedza dla każdej osoby z cukrzycą typu pierwszego, która chce mieć lepszą kontrolę glikemii, nie chce mieć takich wzlotów, nie chce mieć takich upadków i chce w zdecydowany sposób zmniejszyć ryzyko hipoglikemii. A to jest właśnie to ryzyko, którego najbardziej boją się właśnie pacjenci i ich rodziny w cukrzycy typu pierwszego. Będzie Łukasz Wysoczański, który jest edukatorem metody doktora Bernsteina. Doktor Bernstein, niesamowity człowiek, sam choruje na cukrzycę drugiego typu, ponad osiem, pierwszego typu, ponad osiemdziesiąt lat, swoją metodą doprowadził do tego, że mimo tej choroby glukozę ma jak u zdrowego człowieka, no i żyje w pełni zdrowia i świadomości do takiego pięknego wieku.
Pierwszego typu. No nie można nie wspomnieć o Adamie Adam Kszczot, wielokrotny mistrz Europy, mistrz świata w biegu na osiemset metrów. No bo żeby coś y, zmienić w życiu i żeby wprowadzić nawyki i utrzymać je, no to trzeba mieć inspirację i motywację i Adam opowie, jak zrobić, żeby pewne nawyki wprowadzić do swojego życia i utrzymać te nawyki. No on nawyki, które doprowadziły do tego, że stał się po prostu maszyną do biegania i do zdobywania złotych medali, utrzymał na praktycznie całą swoją karierę zawodową.
Mhm.
No skończył już karierę, specjalnie przyjedzie na konferencję czystą Można Pięknie Żyć do Wrocławia i będzie prelekcja właśnie z Adamem Kszczotem.
Tak. Będziecie biegać. Jak ja zaczynałem zmianę swojego życia z, ze stylu wysokowęglowodanowego, wysokopapierosowego, wysokosłodyczowego, wysokopracowego, przeddopaminowego, no to trafiałem też, te algorytmy bezduszne podsyłały mi pewną dietetyk, dietetyczkę kliniczną, która też mówiła o zdrowym podejściu do życia, o uziemianiu, o, o psychice, o relacjach. To był bardzo ważny element mojej zmiany, transformacji, bo okazało się, że no to, to była Iwona Wierzbicka. No i zaprzyjaźniliśmy się, poznaliśmy się też na żywo i razem mamy podobne podejście do życia i zaprosiliśmy Iwonę, która powie Wam o dobrym wpływie, niesamowitym wpływie tłuszczu na organizm człowieka, zwłaszcza pod kątem chorób neurodegeneracyjnych, demencji Alzheimera. To będzie taki wykład nadzieja dla każdej osoby, u której albo usłyszano, usłyszałeś rozpoznanie właśnie chorób, albo chcą, chcesz żyć w sposób, który zmniejszy ryzyko właśnie chorób neurodegeneracyjnych.
Ostatnie lata przynoszą sporo badań na temat oddechu. Jak oddychać, żeby zmniejszyć ryzyko chorób metabolicznych? Jak oddychać, żeby być zdrowszym? I rzeczywiście oddech okazuje się być kolejną kropką w tym, co głosimy, po to, żeby długo i zdrowo żyć, powinniśmy nauczyć się oddychać. A właśnie oddechu nauczy nas Joanna Mania, która jest instruktorem oddechu metody Butejki. I to wszystko na czystej konferencji Można Pięknie Żyć we Wrocławiu siedemnastego września i online. Szczegóły, powtarzam, są w opisie. Zapraszamy Was serdecznie.
Przyznam się, że gdy, gdyby nie Joanna, od live'u z Joanną ja y, tą metodę stosuję i faktycznie dzięki temu oddycham przez nos, a to niesie za sobą pełne, e, niesamowite konsekwencje zdrowotne, chociażby to, że m, oddychając przez nos powietrze łapie, zabiera tlenek azotu do dalszych, niższych elementów dróg oddechowych, co powoduje, że oskrzela się rozszerzają jeszcze bardziej. No i też jest wiele naprawdę fajnych korzyści z oddychania przez nos, ale ta metoda to nie tylko oddychanie przez nos.
Zapraszamy Was serdecznie. Pierwsza edycja czystej konferencji i jeszcze warto, nawet trzeba powiedzieć, dlaczego to jest czysta konferencja, dlaczego tak ją nazwaliśmy. Dlatego, że denerwuje nas to, delikatnie rzecz mówiąc, że większość konferencji dotyczących zdrowego y, życia, y, zdrowia i odżywiania jest sponsorowana przez przemysł farmaceutyczny i przemysł spożywczy.
Mhm.
Wobec tego czysta konferencja to znak i ten znak jest gwarancją, że żadne pieniądze z zewnątrz nie mają prawa zaistnieć na tej konferencji. To ty, decydując się na wykupienie biletu, wspierasz ten projekt i finansujesz ten projekt. Wobec tego masz obowiązek wymagać, żeby wiedza na tej konferencji była czysta, niezależna, bez żadnego wpływu i żadnego przemysłu.
Dobrze powiedziane. Do końca czerwca jest cena promocyjna. Weźcie pod uwagę akurat kupno teraz, na pewno się to opłaca jak najbardziej. Widzimy się na żywo we Wrocławiu siedemnastego września. Już się nie mogę doczekać tej niesamowitej energii.